Jesteśmy w Świnoujściu, krainie 44 wysp, ale to miejsce słynie nie tylko z plaży i z pięknych warunków przyrodniczych, ale też z zabytków. Jednym z nich jest Fort Gerharda, który jest za nami i który właśnie zwiedzimy. Oprócz walorów przyrodniczych i plaży mamy tutaj Fort Gerharda, atrakcję tego miejsca, atrakcję na naszym szlaku rowerowym, ale opowie mi o niej mój gość. Dzień dobry.
Dzień dobry, a raczej czołem kadeci.
Jak mam się tutaj do pana zwracać?
Panie kapralu, jak po wojskowemu? Jesteśmy już w wojsku i koniec tych wakacji. Zaraz przyjdzie szkolenie wojskowe. Na naszym forcie oczywiście.
Czyli to nie będzie takie proste, że ja tylko przyszłam tutaj pozwiedzać?
Nie, nie, będzie padnij, powstań, poczołgamy się, rozerwiecie się na polu minowym i porzucamy granatem, tak żeby było trochę bombowo.
I zwiedzanie zaczynamy od?
Naszego najciekawszego budynku na forcie, czyli wojskowego sracza, czy wojskowych latryn, toalet. Są kompletnie inne niż w waszych domach, więc warto zobaczyć. Pamiętajmy, że toaleta jest to najważniejszy punkt w życiu każdego z nas. I nasza toaleta nie jest taka jak w naszych domach, tylko jest inna, no kompletnie inna, ponieważ 100 lat temu świat wyglądał inaczej niż dzisiaj, więc na pewno warto sobie porównać i zobaczyć, jak kiedyś to wszystko wyglądało.
No a dalej?
A później pójdziemy do prochowni wojennej, jest to największy magazyn na proch strzelniczy na forcie. Następnie pójdziemy na plac musztrowy, gdzie żołnierze ćwiczyli musztrę w prawo, w lewo, w tył, zwrot i ćwiczyli swoją tężyznę fizyczną. Później pokażemy wam tarasy artyleryjskie, uzbrojone niegdyś w potężne armaty. Później przejdziemy do kazamat, a na końcu tam, naszego największego budynku, naszej Redity. Jest to aktualnie największe prywatne muzeum w Polsce z 3000 eksponatów, więc naprawdę warto zobaczyć.
Ale macie tu jeszcze zwierzęta.
Mamy nasz kozi regiment. Tak naprawdę nie są to kozy, tylko samobieżne kosiarki ekologiczne. Chodzą, gryzą, narzeźniają i są nasze maskotki, które uratowaliśmy ponad 12 lat temu z rzeźni i chodzą tutaj i przycinają nasz piękny fort, żeby nie był taki zarośnięty jak kiedyś.
Profesjonalny strój rowerowy zapewni Ci pełny komfort użytkowania oraz bezpieczeństwo, jednocześnie oferując udogodnienia, takie jak kieszonki. Pamiętaj jednocześnie, że zaczynając przygodę z rowerem, możesz ubrać się lekko, tak aby strój nie ograniczał Twoich ruchów.
Trasa Świnoujście-Pogorzelica nosi nazwę Velo Baltica, a miasto, w którym rozpoczynamy podróż, Świnoujście, to jedno z najciekawszych miejsc polskiego wybrzeża. Jest ważnym ośrodkiem gospodarki morskiej, bazą marynarki wojennej, popularnym uzdrowiskiem i miejscowością turystyczną. Warto przyjechać tu choć na jeden dzień i zobaczyć, dlaczego wiele osób twierdzi, że właśnie Świnoujście to najlepsze miasto do spędzenia czasu wolnego. A jak będziemy chcieli ruszyć dalej, w dalszą drogę, wystarczy skorzystać z przeprawy promowej i znów wjechać na szlak rowerowy. Nam udało się dojechać do Trzęsacza i porozmawiać z naszym gościem o nadmorskiej kolei wąskotorowej.
Dopóki jeszcze tutaj mamy za sobą kolejkę, proszę mi powiedzieć, gdzie my jesteśmy i przy czym stoimy?
No proszę Państwa, znajdujemy się na dworcu w Trzęsaczu. Jest to jeden z punktów, gdzie staje nadmorska kolej wąskotorowa, ozdoba gminy Rewal i wybrzeża w zachodniopomorskim. Jeżeli chodzi o naszą kolejkę, o nadmorską kolejkę wąskotorową, to dzięki staraniom władz gminy, jak i dofinansowaniu z Urzędu Marszałkowskiego nastąpiła rewitalizacja tej kolei, czyli odnowiono po pierwsze szlak kolejowy, co widać, bo nowe tory, nowe podsypy, a także wyremontowano cały tabor, większość taboru, czyli wagony, lokomotywy. No i dzięki temu funkcjonujemy i przewozimy już od ponad 6 lat średnio 150 tysięcy pasażerów rocznie.
Czyli można przyjechać tutaj na rowerze i zrobić sobie bardzo miłą przerwę przejażdżką tutaj koleją wąskotorową.
Podjęła Pani bardzo ciekawy temat. O, kolejka odjeżdża, to może w tej chwili pokiwamy. Otóż kolejka ma w swoim składzie zawsze wagon rowerowy, gdzie pasażerowie mogą przyjechać, następnie załadować sobie rower, dojechać do kolejnej stacji, wysiąść i pojechać rowerem. Oprócz tego na naszym terenie, na terenie gminy Rewal funkcjonuje system wypożyczalni rowerów, Bike System, gdzie można ten rower wypożyczyć, a jednocześnie kolejka nie pobiera opłaty za przewóz tego roweru.
Trasa rowerowa wiodąca wzdłuż wybrzeża prowadzi obok ruin kościoła w Trzęsaczu. To pozostałości po wybudowanym na przełomie XIV i XV wieku gotyckim kościele pod wezwaniem Świętego Mikołaja. Tutaj przy kościółku, przy ruinach kościółka w Trzęsaczu kończymy dzisiejszy odcinek, ale jeżeli spodobało Wam się podróżowanie na dwóch kółkach, zapraszamy na kolejne.